Witam na konferencji prasowej po meczu czwartej kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy Piast Gliwice GKS Katowice. Mecz zakończył się wynikiem 2-2. Jest z nami trener gości, pan Rafał Górak. Panie trenerze, proszę o komentarz po tym spotkaniu.
Tak, wydaje mi się, że też w Ekstraklasie często się mówi, że te poniedziałki to takie trudne dla kibiców i ciężko trafić coś dobrego, a dzisiaj wydaje mi się, że akurat nie wszyscy, którzy byli, to mogli się czuć usatysfakcjonowani, bo mecz był otwarty, mecz obfitował wiele sytuacji, mecz obfitował i w bramki, i w interwencje bramkarzy. Dużo też męskiej walki, którą ja zawsze bardzo, bardzo doceniam, ale w całym takim fair play i to było dobre. Dla nas bardzo cenny punkt, bo Piast naprawdę na fali, gra bardzo dojrzałą, bardzo poukładaną piłkę, mając wielu zawodników bardzo doświadczonych, bardzo to docenialiśmy i chcieliśmy się jak najlepiej przygotować, aby po prostu taką swoją grę, którą chcemy wprowadzać, żeby ona była otwarta, ale jednocześnie taka zrównoważona. Chcieliśmy to po prostu wdrażać w tym meczu. Były różne momenty, były momenty też takie, kiedy Piast nas zepchnął trochę do defensywy i musieliśmy wtedy uskutecznić bardzo dobre działania w defensywie. Nie ustrzegliśmy się też błędów, bo bramki Piast jednak strzelił. Jednak ten mecz mający taką, a nie inną historię, prowadziliśmy 1-0, a potem przegrywaliśmy 2-1. To nie dość, że jestem zadowolony z tego, że objęliśmy tutaj prowadzenie, to chyba jeszcze bardziej jestem zadowolony z tego, że odrobiliśmy wynik 2-1 i drużyna po prostu nie pękła. I to jest dla mnie bardzo istotne, bardzo cenny punkt, bardzo go cenię. No i cóż, i w piątek gramy następne zawody, także tutaj nie ma co za dużo myśleć, tylko patrzeć w te słońce, bo jak się w nie patrzy, to cień jest z tyłu, a chodzi o to, żeby cały czas podniesioną głową i z fajną taką adrenaliną w tej Ekstraklasie GKS się po prostu pokazał. Dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze. Teraz czas na państwa pytania. Proszę o podniesienie ręki i my podamy mikrofon.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Adam Zrelak, bohater, autor dwóch goli. Pamiętam, pytałem pana tydzień temu o to, że nie ma tych bramek napastników. Pan powiedział spokojnie, będą, przyjdą, to jest kwestia czasu. Adam Zrelak w najlepszej swojej formie już. Jak pan to widzi?
Wydaje mi się, że nie w najlepszej. Natomiast Adam to bardzo dobry piłkarz i mający bardzo wiele jakości, nie tylko w polu karnym, ale również poza nim. Dobrze, że ta rywalizacja u nas właśnie wzrosła o jego dojście. Bardzo jestem zadowolony z jego postawy, ale wiem, że i Adam, i my będziemy jeszcze lepsi.
Przy pierwszym golu też piękna asysta Mateusza Kowalczyka, taki słodko-gorzki mecz dla niego, bo później błąd przy tej kolejnej bramce. Tak całościowo, jak ten jego występ można ocenić, bo to piłkarz, na którego zwracam uwagę siłą rzeczy, ciekawy zawodnik.
Tak jak to z młodzieżą, najpierw by się chciało przytulić, a za chwilę potem ochrzanić. Także tak to z młodymi ludźmi jest. Dajmy im popełniać błędy, to jest normalne i absolutnie nie mówmy tutaj, że jest czemuś winien. Po prostu brał na siebie odpowiedzialność za piłkę, chce w tą piłkę grać, przyszedł po nią nisko, Piast dobrze zareagował, osaczyli go, troszkę stracił głowę, ale to jest normalny błąd piłkarski i nie na takim szczeblu takie błędy się popełniają. To nie było nic nieodpowiedzialnego, to jest normalnie element gry i trudno. Na pewno nie będziemy robić z tego jakiegoś wielkiego tematu.
To jeszcze zmiana w linii defensywnej, chciałbym pana zapytać. Nie było Klemensa, dzisiaj był Kusk po raz pierwszy w tym sezonie od pierwszej minuty. Co o tym zadecydowało?
Raz rywalizacja, która jest wewnątrz zespołu i wydaje mi się, że ona jest na tyle zdrowa i dobra, że wykorzystujemy również pewnego rodzaju elementy, które zawodnicy nam zgłaszają. Niekiedy to są drobne sprawy, bo Lukas mógł dzisiaj grać, ale w piątek mamy kolejne spotkanie i postanowiłem w jakiś sposób zarotować w linii defensywy również nim.
Dobry wieczór, Dawid Reszler, Igor. Dzisiaj w kadrze meczowej zabrakło Alana Czerwińskiego i Sebastiana Bergiera. I chciałem zapytać właśnie, czy to była decyzja typowo personalna, czy może na wynik jakichś urazów zgłaszanych przez.
Tak, to niestety ostatnie dwa dni troszkę nas tak zaskoczyły. Dziwna przypadłość Sebastiana Bergiera, najnormalniej w świecie uraz pod pachwiną, gdzieś taka wrzodowa sprawa, antybiotyk. Mam nadzieję, że to szybko zniknie. Po prostu borykał się z taką sytuacją, która troszeczkę nas zaskoczyła, ale wydaje mi się, że już jest opanowana. Natomiast Alan troszkę przeciążył staw kolanowy. Poddaliśmy go zabiegowi krótkiemu takiej punkcji, ale postanowiliśmy, że te kolano najlepiej jakby po prostu odpoczęło i również jutro będzie już do dyspozycji mojej na treningu, także wydaje mi się, że jeden i drugi zawodnik na pewno bliżej Alan Czerwiński do tego, aby z motorem grać.
Druga sprawa, dzisiaj pierwsze minuty dostał także Jakub Antczak i chciałbym prosić o ocenę jego występu.
No tak, to zawodnik dość filigranowy, mający fajny pojedynek 1 na 1. Będzie debiutował u nas, na pewno zadebiutował dzisiaj u nas i będzie na pewno w jakiś sposób wdrażany. No to jest przeskok dla niego i mając doświadczenie w pracy z zawodnikami Lecha, każdy z nich dostawał trochę czasu, aby zrozumieć to moje podejście do tego i aby je potem wykorzystać. Zazwyczaj się to przekładało na to, że byliśmy bardzo zadowoleni z zawodników Lecha Poznań, którzy u nas grali. Mam nadzieję, że Lech Poznań również z naszej pracy był zadowolony. Także mam nadzieję, że za jakiś czas będziemy mówić o kolejnym bardzo fajnie rozwijającym się młodym człowieku.
Paweł?
Paweł Szadło, Dziennik Sport. Dzień dobry, panie trenerze. Jedno pytanie. Która z bramek dla Katowic spodobała się panu bardziej i dlaczego?
Dzisiaj te wszystkie bramki, również te, które strzelał Piast, a szczególnie ta pierwsza, były przedniej urody. Dlatego, tak jak powiedziałem, kibice też i my chyba wszyscy chcemy być świadkami czegoś naprawdę takiego creme de la creme. I dzisiaj bramka Zrelaka pierwsza po pięknej naszej akcji, druga bramka Ameyo. No to są rzeczy, które ja uwielbiam w piłce nożnej. Wszystkie mi się równie podobały.
Są kolejne pytania, proszę.
Ja się na koniec zapytam, bo dzisiaj ani wy nie strzeliliście ze stałego fragmentu gry, ani Piast po aucie, tak? Czy te przygotowania do meczu też były pod takim kątem, żeby zneutralizować to, co jest najmocniejsze w obu zespołach, czy w pana przypadku w zespole Piasta?
Były. Raz to ustawienie co do przeciwnika i do jego samego sposobu rozgrywania rzutów, stałych fragmentów gry, ale później sama kontynuacja. Piast jest bardzo mocno i zdeterminowany w polu karnym, bardzo mocno walczy o to, aby ta piłka została w polu karnym i tam szukają sytuacji do strzelenia gola. Bardzo żeśmy wyczulali, bardzo dużo przygotowywaliśmy się pod tym kątem, aby temu zapobiec. I to jest jakiś niewątpliwie nasz dzisiaj sukces. Z drugiej strony zostaliśmy też umiejętnie wyblokowani przez Piasta przy naszych stałych fragmentach.
I moje ostatnie pytanie, trochę pan wspomniał, piątek, poniedziałek, piątek, takie kombo intensywne w tej Ekstraklasie. Czy to będzie jakieś inne przygotowania? Ma pan czas na to, żeby chwilę wolnego dać piłkarzom, czy te 3 dni będą na pełnych obrotach?
No tutaj jeśli chodzi o zwolnienie zajęć, to nie ma o tym mowy, nie ma czasu, natomiast jest to czas, kiedy zawodnicy, nawet grający bezapelacyjnie, mają czas na to, żeby się zregenerować i tutaj zagrożenia żadnego nie ma, także wydaje mi się, że będziemy totalnie dobrze przygotowani do meczu z Motorem, po prostu tego czasu jest wystarczająco.
Proszę.
Jarosław Tomczyk, Tygodnik Piłka Nożna. Panie trenerze, dużo pan mówi o rywalizacji. Rywalizacja pewnie też jest w bramce. Dzisiaj Dawid Kudła kilka razy zespołowi pomógł, ale nie ukrywajmy, no kilka razy było nerwowo, puste przeloty, takie nerwowe wznowienia, wybicia w środek pola.
Tak.
Mocno naciera konkurent, który przybył z Francji na miejsce w bramce.
Naciera, naciera. Rafał to nie jest przypadkowy zawodnik, tylko chłopak raz o dobrej renomie, którą wywalczył sobie w Stali Mielec, też transfer wiadomo do Bordeaux, to nie są też takie banalne sprawy i naciera, ale wydaje mi się, że w tym całe sedno. Cóż byśmy dzisiaj mogli mówić, kiedy drugi bramkarz by nie nacierał, a tak będziemy na pewno bardzo mocno analizować każdą sytuację. Trener Salachna jest naprawdę specjalistą wysokiej klasy i tutaj nic nie zmienimy, po prostu każdy mecz zostanie podjęty bardzo rzetelnej analizie i każda sytuacja. Powiem szczerze, że bardzo dużo zostawiam w gestii trenera bramkarzy samemu jemu, bo niekiedy z tych sytuacji, o których teraz mówimy, może były niepewne i tak dalej, i tak dalej. Niekiedy po analizie rzeczywiście troszkę inny obraz się maluje, także czekam bardzo mocno na przeanalizowanie każdej sytuacji i na pewno będziemy też o tym rozmawiać. Natomiast sumarycznie Dawid dzisiaj bronił dobrze.
Witam na drugiej części konferencji prasowej. Z nami trener Piasta, pan Aleksandar Vuković. Panie trenerze, proszę o komentarz po tym meczu.
Dobry wieczór. Zaczęliśmy mecz nie tak, jak chcieliśmy. To ten pierwszy taki kwadrans był Można powiedzieć, niedobry. Myślę, że też bramka GKS-u, taka po pierwszej akcji, ale bardzo dobrej akcji z ich strony. Myślę, że też troszeczkę sprawiła, że lepiej zaczęliśmy funkcjonować na boisku, zaczęliśmy przeważać, tak można powiedzieć, bardziej zdecydowani być w tym wszystkim. Też strzeliliśmy bardzo ładną bramkę wyrównującą i można powiedzieć, od utraty bramki bardzo ciężko pracowaliśmy i też dużo jakości było w tym, żeby ten mecz odwrócić i wyjść na prowadzenie, co na pewno nie jest łatwe na tle dobrze zorganizowanej drużyny, która w bronieniu, szczególnie praktycznie całym zespołem aktywnie to robi, nie jest łatwo to zrobić. Na pewno duże pretensje za sposób, w jaki właśnie to prowadzenie oddaliśmy, znaczy chodzi mi o sposób, w jaki straciliśmy drugą bramkę. Ona na koniec była efektowna, bo Zrelak to zrobił bardzo dobrze w samej końcowej fazie tej akcji, natomiast no my doprowadziliśmy do tej sytuacji bramkowej dla nich, także tutaj na pewno jest to duży minus tego i największy minus tego meczu, to ten sposób, jak oddaliśmy drugiego gola, ale potem też znowu do końca meczu byliśmy drużyną, która dążyła do tego, żeby zdobyć trzecią bramkę, miała swoją sytuację. Ogólnie myślę, że z całego meczu, z przebiegu znowu mieliśmy dużo więcej, mówię znowu, bo to jest akurat troszeczkę podobnie do tego, co przeżywaliśmy w poprzednim sezonie, że jesteśmy drużyną z większą liczbą zagrożeń pod bramką, a mamy punkt, więc ten punkt na pewno nas nie zadowala, ale też trzeba go uszanować, bo jak nie można wygrać, to trzeba zremisować. Mamy już teraz przed sobą następny mecz.
Adam, 2-2 w Gliwicach po twoich dwóch golach. No pewnie długo, nie długo, ale czekałeś na taki mecz właśnie w GKS-ie Katowice.
Tak, właśnie czekałem na to rozpoczęcie, albo no, jestem szczęśliwy, że to padło już dzisiaj i że oczywiście chcieliśmy więcej, ale bardzo szanujemy ten punkt, bo na ciężkim terenie Piast pokazał, że ma siłę i wcześniej i przyszliśmy tutaj wiedząc, że będzie ciężki mecz, trudny dla nas, ale odchodzimy z punktem, to musimy zabierać i teraz przygotować się na piątek.
Dwukrotnie zostałeś obsłużony bardzo, bardzo dobrymi podaniami od swoich kolegów. Najpierw przez Mateusza Kowalczyka, potem przez Bartka Nowaka. To też jest chyba takie kluczowe, że oni cię znajdują w tym polu karnym.
Tak, oczywiście bez nich, nie tylko bez nich, ale bez całego zespołu by te bramki nie strzeliłem i bardzo, bardzo to szanuję. Tak samo kibiców, doping bardzo ważny dla nas dzisiaj. Za tym dziękujemy i ku tym bramkom. No oczywiście cieszę się z tego, że to padło, ale myślę, że cały team na to zasługiwał i cieszę się, że to strzeliłem, a że właśnie chociaż ten jeden punkt bierzemy.
Z tych czterech meczów Piast wydaje się, że postawił poprzeczkę zdecydowanie najwyżej.
Tak, myślę, że tak. Czy już ostatni mecz na Legii dla mnie oni są zespół bardzo, bardzo zgrani, bardzo dobrze robią przewagę na boku, co wiedzieliśmy i tak jest to trudno obronić, ale myślę, że szkoda tej drugiej bramki, co samobój, ale właśnie trzeba patrzeć do przodu pozytywnie i idziemy do następnego meczu po 3 punkty.
Dokładnie, już na koniec. Krótka przerwa przed meczem z Motorem Lublin, ale jesteśmy też zbudowani też naszą postawą dzisiaj, bo walczyliśmy do końca i taka pozytywna energia na pewno przyniesie się na kolejny mecz.
Tak, myślę, że cały zespół ze sztabem wiemy, że każdy mecz jest dla nas ważny, idziemy do każdego meczu pozytywnie i nastawiony i teraz okej, mamy tylko jeden punkt, ale dla nas ważny, bo ciężki teren i teraz w domu chcemy iść po 3.
Dziękuję bardzo.